Cześć wszystkim miłośnikom kina akcji. Dzisiaj zanurzymy się w historię hongkońskiego filmu akcji z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku Lepsze jutro, znanego we Włoszech jako Hong Kong Express, który zrewolucjonizował ten gatunek. W reżyserii Johna Woo z Ti Lungiem, Lesliem Cheungiem i Chow Yun-fatem w rolach głównych, film ten nie tylko pobił rekordy kasowe, ale także na nowo zdefiniował filmy akcji, jakie znamy. Więc o czym jest ta historia? Fabuła skupia się na Sung Tse-ho, wysoko postawionym członku triady i jego bliskim przyjacielu Marku Lee. Życie Ho rozpada się, gdy interes na Tajwanie idzie źle i trafia do więzienia. Podczas gdy on jest za kratkami, jego ojciec zostaje zabity, a jego brat Kit, uczeń Akademii Policyjnej, żywi do niego głęboką urazę. Po wyjściu z więzienia Ho pragnie nowego życia, ale ambitny Shing wciąga go z powrotem w świat przestępczy, przygotowując grunt pod epickie starcie. A teraz porozmawiajmy o produkcji filmu. Zainspirowany filmem z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku Historia zwolnionego więźnia i filmem z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku Bracia, Lepsze jutro połączyło motywy rodzinne z charakterystycznym stylem Johna Woo. Pomimo skromnego budżetu i minimalnej reklamy, nieoczekiwany sukces filmu wyniósł Chow Yun-fata do rangi gwiazdy. Kręcony w Hongkongu i na Tajwanie, film posiadał niezaprzeczalny urok wizualny, a wciągająca ścieżka dźwiękowa tylko wzmocniła jego emocjonalny wydźwięk. Krytyka była niezwykle pozytywna, a film pobił wszystkie rekordy kasowe w Hongkongu, niczym Kogel Mogel w Polsce. I oczywiście spuścizna filmu na tym się nie skończyła. Sukces filmu zaowocował dwoma sequelami. Lepsze jutro drugi ukazało się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku z Chow Yun-fatem grającym brata bliźniaka Marco. Następnie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku pojawiło się Lepsze jutro trzeci Miłość i śmierć w Saigonie w reżyserii Tsui Harka, producenta oryginalnego filmu. Wpływ oryginalnego filmu wykroczył daleko poza Hongkong, inspirując remaki w Korei Południowej w dwa tysiące dziesiątym roku i w Chinach kontynentalnych w dwa tysiące osiemnastym roku z Johnem Woo jako producentem wykonawczym wersji koreańskiej. Dlaczego Lepsze jutro jest tak ważne? Ponieważ nie był to tylko film, to był przełom. Spopularyzował on gatunek heroic bloodshed z eleganckimi sekwencjami akcji i głębokimi motywami braterstwa i lojalności. Film zainspirował niezliczonych reżyserów i nadal rezonuje z publicznością na całym świecie. I to wszystko.
Lepsze jutro to nie był kolejny film akcji, to była rewolucja. Jeśli jeszcze go nie widzieliście, dodajcie go do swojej listy. Uwierzcie mi, nie pożałujecie. Dzięki za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanał i kliknąć dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków o najlepszych filmach akcji wszechczasów. Do zobaczenia następnym razem. Niech akcja nigdy się nie kończy.